Dostosuj się i przyjdź. W A A zmierzamy nie tylko do trzeźwości. Próbujemy też na powrót stać się obywatelami świata, który kiedyś odrzuciliśmy i który odrzucił nas. To jest ostateczny cel postępowania, do którego niesienie posłania jest pierwszym, lecz nie ostatnim krokiem. Jak to widzi Bill, strona dwadzieścia jeden. Stare powiedzonko mówi: dostosuj się i przyjdź. Działanie to jest tak ważne, że przyjąłem je za swoje motto. Co dzień mogę zdecydować, czy się dostosuję i przyjdę, czy nie. Przyjście na meeting sprawia, że zaczynam czuć się jego częścią i wówczas mogę robić na meetingach to, co mówię, że chcę robić. Mogę rozmawiać z nowicjuszami i dzielić się swoim doświadczeniem. Na tym polega wiarygodność, uczciwość i uprzejmość. Dostosowuję się i przychodzę. Oto konkretne działania, które podejmuję w nieprzerwanym procesie powrotu do normalnego życia.